Siemanko moi drodzy, z tej strony Przemek z Arachnohobbia. Wybaczcie za mój głos, ale jestem nieco przeziębiony. W dzisiejszym odcinku będziemy zapełniać w końcu regały terrariami. Jak widzicie, tutaj już nieco kroków poczyniłem, mianowicie przełożyłem część terrariów z tego regału, ponieważ wszystkie te półeczki muszą być na tym samym poziomie. A to z tego powodu, to w momencie, gdy mamy taką szparę, to traci się naprawdę dużo cennego miejsca. No i tutaj udało mi się korzystać, mamy jedną półeczkę więcej na ten właśnie rozmiar. Generalnie wybaczcie za mój wygląd, ale cały czas leżę w łożu i się kuruję. Wczoraj zasadniczo poczułem się nieco lepiej i spakowałem połowę paczek. No niestety druga połowa pójdzie dopiero w poniedziałek. Nagrywam ten film w czwartek. No generalnie jest dość ciężko. No niestety wracając z giełdy z Warszawy troszkę mnie złapało. No ale co? Za chwilkę będzie tutaj Paweł z terrariami. O, zasadniczo już tutaj dojeżdża. Idziemy odebrać terraria. Dobrze, szkiełka już przyjechały. Jest z nami Paweł. Byliśmy kiedyś u niego na produkcji nowym busikiem.
Siema.
Paweł, otwieraj, pokaże, jak to tam w środku wygląda.
Dobra, pokażemy, co tam jest.
Dobra, tak to wygląda. Masa, masa szkiełek. No, wypakujemy je póki co do garażu, bo na hodowli jeszcze tam, jak widzieliście, półeczki trzeba poprzestawiać. No i co? Powiedz jeszcze, Paweł, coś.
No co, kupę szkła, fajny szlif, także no i otwieranie czeskie, także jest klasa.
Jest klasa. Dobra, no to wypakujemy. Paweł już pojechał. Terraria rozpakowane, tak jak widzieliście na timelapsie i na busie. Jest ich tutaj trochę. Jeśli się nie mylę, to jest ich tutaj około, ojejku, 140, coś takiego. Tych jest 32, tych 137 sztuk chyba. Tutaj w ogóle są dziwne terraria, nowy wymysł. Jak wiecie, mam na dolnych regałach takie terraria, które są dość wąskie i powiem wam, że nie tyle, że to było problemem, co to, że bardzo trudno się na nich pracowało i zamówiłem sobie taki właśnie wymiar, około 20 chyba 5 czy 8, 20 na 34, więc taki typowo, typowo pod moje regały. Tutaj szybki. Poprosiłem Pawła, żeby wykonał mi z mocniejszym tym uchwytem. No i co? Będzie to trzeba wszystko pozanosić na hodowlę, pouzupełniać torfem, korkiem. Amari! <clears throat> Ale mam <clears throat> gardło zdarte. Dobra, tutaj już edycja półeczek jest robiona. Terraria są przekładane, a w międzyczasie rozrabiamy już torf. Też o tym trzeba zacząć myśleć. No jak wiecie, moja aranżacja terrarium nie jest jakaś niesamowicie bogata. Terrarium, korek i torf. Zatem jeszcze korki później trzeba. Zakładam, że dzisiaj tego wszystkiego nie zrobimy, no ale wydaje mi się, że efekt będzie naprawdę solidny. 4 regały i tamte dwie półeczki z dołu będą zapełnione.
Dobrze, moi drodzy, półeczki już naprawione, a zasadniczo no po prostu zmieniły swoją pozycję, tak żeby weszło właśnie ta jedna półeczka więcej. No jak widzicie, LEDy trochę ucierpiało. Tu świeci, tu nie świeci, tu świeci, tu nie świeci. Tu w ogóle nie ma półki, więc trzeba to będzie dorobić. No przy zmienianiu tych półeczek te połączenia się trochę pouszkadzały, ale parę chwil i się naprawi. No i jak to zrobimy, to mogą tu lądować już nowe terraria. Lecę teraz po lutownicę i będę to naprawiał wszystko.
A few moments later.
No i pyk, moi drodzy. Kurde, strasznie długo mi zajęło naprawianie tych LEDów po tym, jak się porozłączały. To zagęszczenie tych półeczek według mnie naprawdę robi robotę. Na pewno będę musiał sobie jakiś stopień ogarnąć, ponieważ no, jak widzicie, mam głowę idealnie pod tą półkę w sumie, więc naprawdę te terraria tu są wysoko, a co najlepsze, to nie jest najwyższe piętro, ponieważ tutaj piętro jest tak wysoko, że między sufitem a terrarium, a górą terrarium jest no dosłownie centymetr, może pół. Zatem tam będę musiał to wyfrezować w suficie i taki LED właśnie wstawić. W ogóle muszę te LEDy trochę tutaj opanować, bo one żyją swoim życiem. No i moi drodzy, idziemy po szkiełka. Zaczniemy sobie od tego regału całego dla nadrzewniaków. Potem weźmiemy sobie te najmniejsze rozmiary. Największy problem będzie z tymi dużymi lochami. Tutaj już jedna sobie tak się przymierza. W ogóle bardzo jestem zadowolony z tego rozmiaru, więc uznałem, że takie duże będą fajne. No tylko te samice trzeba będzie poprzekładać i pewnie gdzieś je tutaj na hodowli ulokujemy w tych terrariach. Terraria są swoją drogą na sprzedaż. Jeśli ktoś weźmie wszystkie, to po 25 zł za sztukę. Mogę się ich pozbyć. Oczywiście tylko odbiór osobisty, nie będę ich wysyłał. O, tutaj taka rozea, a złożyła kokon i od tego kokonu nie wylniała i jest tak nadęta, jakby złożyła wtórny, to było śmiesznie. Raczej by nic z niego nie wyszło, no ale powiem wam, że wygląda to dobrze. Dobra, pierwszy rozmiar, jaki będziemy odpakowywać, to są te nadrzewne terraria, takie same jak wcześniej. Jedyną różnicą, jaką widzę, że tutaj producent wprowadził, to taka dodatkowa listewka z przodu i z tyłu. Bardzo fajna rzecz w sumie, bo na tych kratkach można się mimo wszystko trochę poodzierać. No co, oczywiście przychodzą w takich kartonach, które bardzo ułatwiają sprawę transportu, więc to jest bardzo dobra rzecz. Ściągamy górę, dół, tego zawsze po takich dużych dostawach jest dość sporo. Kiełko, coś takiego, oczywiście otwieranie czeskie. O, widzę, że chłopaki fajnie pomierzyli, tak jak mówiłem, prosiłem też o większą tą łapkę tutaj. No i wszystko śmiga, więc idziemy po terraria i zaczynamy je wrzucać na regał. Wymiary to jest 14 na 30 na 25 głębokości, więc to jest taki mój standardowy wymiar i powiem wam też tych innych wymiarów, bo wiem, że dużo osób by chciało je właśnie poznać.
No i pyk, moi drodzy, dzień kolejny. Wybaczcie za takie nagłe ucięcie, ale po prostu miałem wczoraj ważne spotkanie i musiałem po prostu się uwinąć. Wybaczcie też za mój głos, ale no tak to wygląda. Co, póki co tutaj dwie półeczki z góry i tutaj cała ta półka teraz zostanie zapełniona w te nadrzewne szkiełka. Potem ruszymy z wymiarem naziemnym. No i generalnie co najwięcej roboty no tak naprawdę będzie z tymi terrariami, bo z nich trzeba będzie powyciągać samice, co bez zatrzymywania idę po kolejne szkiełka. Nie zamykam ich z tego powodu, że po prostu będzie mi łatwiej od razu później pouzupełniać. Mianowicie stąd bierzemy torf, wsypujemy od razu. Chwilka roboty i terraria pokończone. A, pokończone. Ten regał pokończony. Teraz zrobiłem sobie miejsca na 4 nadrzewne półeczki. Raz, dwa, trzy, 5 półeczek, sorry. Czyli mamy właśnie ten rozmiar teraz. Kolejny rozmiar jest to rozmiar 14. Otworzę. 14 cm szerokości na 25 cm długości, na 20 wysokości. Są to wymiary, <clears throat> w których głównie mam pajączki, takie jak jakaś Afryka, jak jakieś neoholotele i tak dalej, i tak dalej. No i co? Mamy ich 8, 16, 40 sztuk. Właśnie tyle naliczyłem u góry, więc idę po resztę. Wrzucane już są te właśnie te niskie szkiełka. No co? Generalnie czuję się dość słabo. Planuję jeszcze tą półeczkę zaopatrzyć w te szkiełka, czyli te nowe wymiary. Ostatni wymiar 28 szerokości, 34 cm długości, 20 cm wysokości. Otwieranie czeskie. Jest to zamian za te terraria 17 szerokości, 25 głębokości, 20 wysokości. Te terraria też dał egzamin, natomiast przy tych na przykład chromatopelmach dość ciężko mi utrzymać u nich takie warunki, jakie bym chciał do kokonów, zatem no uznałem, że pora na zmianę teraz, bo jakbym zamówił tych terrariów znowu nie wiadomo jaką ilość, to byłoby mi później trudniej i się ich pozbyć. Generalnie terraria są naprawdę fajne, ale po prostu chodzi mi o to, że myślę też trochę bardziej przyszłościowo i chciałbym jednak mieć większą kontrolę tutaj nad warunkami, szczególnie jak tych pająków jest tyle, no to nie można do nich codziennie zaglądać. Jakby ktoś chciał te szkiełka, w ogóle mam 28 sztuk. Moi drodzy, witam Was w kolejnej części tego materiału. Części, ponieważ minął tydzień, ja nic nie zrobiłem tutaj. W dalszym ciągu musiałem pozbierać myśli, ale tak jak widzicie, dolne terraria już wszystkie są pouzupełniane. Tak to mniej więcej na ten moment całościowo wygląda. Drażni mnie tutaj brak tego światła, uzupełnimy to. Przez ten tydzień pojawiły się dwa mega kokony, w sumie to chyba trzy albo może jeszcze jeden, ale dwa naprawdę takie na wypasie, więc wyczekujcie filmu, nie będę Wam zdradzał co to, ale wydaje mi się, że Będzie fajny, syty materiał z tego. Co do planów na dzisiaj, no to moi drodzy, tak jak widzicie, dalej nie ma torfu. Chcąc nagrać wam fajny materiał, nie potrafiłem robić tego i nagrywać, ponieważ za dużo myśli w głowie naraz. Ale co, dzisiaj już zaczynamy normalnie. Moi drodzy, no jest tego naprawdę sporo. No i tak, może nie tyle, że nic tutaj nie robiłem, co paczki, karmienie robiłem normalnie, tylko były to czynności, których nie muszę nagrywać. A jednak przy nagrywaniu filmu potrzebuję więcej takiego świadomości, więcej świadomości, dlatego dopiero dzisiaj zabieram się za to. Wszystkie te terraria będziemy uzupełniać ręcznie, zasadniczo z jedną różnicą z tymi terrariami, ponieważ tutaj po prostu wrzucamy całą kosteczkę torfu, zalewamy to wodą. Tutaj już jedna kosteczka z wczoraj. Jak widzicie, idealnie na jedno piętro będzie właśnie ta kostka nam tutaj zapełniała. Natomiast no, do tych mam rozrobiony torf i wystarczy go tu powsypywać. Jak widzicie, część tutaj jedynie pozamykałem tych terrariów, bo chciałem sobie pomierzyć te szybki, ale wchodzą dość fajnie, bezproblemowo, zatem no jest G, jest G. Różnicy między tymi terrariami, jeśli się przypatrzycie, widać, ale powiem wam, że całościowo nie rzuca się to kompletnie w oczy, jest naprawdę fajnie. No plus te uchwyty też dość fajnie zdałem egzamin. W wersji poliniały, rynek to wytrzyma, więc się nie martwcie. No więc co, moi drodzy, teraz idziemy do każdego pojedynczego terrarium i wrzucamy po kosteczce. Później to trzeba wszystko zalać wodą. Swoją drogą bardzo fajna nowość się pojawiła, mianowicie taki mech sfagnum. Bardzo fajna rzecz do inkubatorów, do trzymania wilgotności. Jest na sklepie w takich pakietach po 50 gram. I dobrze, moi drodzy, koreczki pocięte. Tutaj generalnie mój faworyt, jak chodzi o kawałki, jest naprawdę przeelegancki. Jak widzicie, no koreczki siedzą. W ogóle myślałem, że niektóre będą za małe, a się okazało, że właśnie takie powinny być wszystkie. Niektóre były nieco za duże, więc musiałem je podocinać. No i co, teraz będziemy w sumie wkładać je do szkiełek, zatem bez przedłużania lecimy.
No i dobrze, moi drodzy, teraz porobiłem koreczki, zasadniczo już miałem gotowe do tych niskich terrariów. Są to takie ścinki, no nie jest to nic niesamowitego i jest to <laughs> znacznie mniej czasochłonne, ponieważ nie trzeba tego wycinać, a wystarczy połamać, z buta w to wjechać i jest naprawdę elegancko. Tu jak widzicie już niektóre są pomierzone, nie jest to, tak jak mówię, żaden niesamowity element wystroju, ale od paru lat zdaję egzamin, więc czego chcieć więcej. Wrzucę Wam timelapsa teraz, jak to uzupełniam.
Nawet dźwięk jest nagrany z telefonu, bo <laughs> tutaj też mi się wypiął mikrofon. Szkiełka na dole już też z rozrobionym torfem. Wszystko tak naprawdę gotowe. Tutaj popełniłem babola, bo jak widzicie, ta półeczka nie jest na dobrym poziomie, ale przy następnej partii następnych terrariów po prostu to wszystko popoprawiam i będzie naprawdę git. Teraz pozamykamy te wszystkie szkiełka, żeby to wszystko nie poschnęło, bo po prostu muszę się zebrać do przekładania tych samic. No więc co? Lecimy z zamykaniem.
Szkiełka już pozamykane, no troszkę to wszystko zajęło. Generalnie pojawił się drobny problem, a mianowicie do tych szkiełek zabrakło mi szybek, mianowicie w ilości bodajże 13-14 sztuk, a do tych mam za dużo. Tak więc no, na produkcji zaszła drobna pomyłka, ale napiszę do producenta i szybki do mnie wrócą. Z rzeczy, które mnie denerwują, brak światła tu i tam. Chyba najbardziej ta część z wycinaniem tych korków mnie dzisiaj wymęczyła. No, na ten moment idę jeszcze pokarmić, jadę dzisiaj po dostawę pojemniczków. Troszkę jeszcze dzisiaj mnie rzeczy czeka. Chciałem zmontować ten film i żeby wleciał w sobotę. Dajcie znać, co myślicie o tym live'ie, który miałby się pojawić pewnie w niedzielę. Mam do przełożenia kilkadziesiąt Poekiloteria. Generalnie ten materiał będzie dość fajny, więc nie mogę się doczekać, ale powiem wam, że te dwa kokony, które są przede mną, to naprawdę będzie potężny film. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i hej!